Reklama.
Tymczasem w R T V Euro A G D.
Co ty tam liczysz, synek?
Prędkość uzyskania rabatu. O, już!
Już?
No tak, bo to powrót do szkoły z R T V Euro A G D. pięćdziesiąt złotych rabatu za każde wydane pięćset. Tablet Lenovo Yoga Tab Plus. Najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką to trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Dodatkowo możesz kupić w promocji pięćdziesiąt za pięćset i dostać rabat. Rabat naliczamy od razu. Regulamin w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Kilka złotych mniej za godzinę parkowania? To możliwe! Dla płacących podatki w Poznaniu mamy spore zniżki. Dodaj auto w aplikacji OK Poznań i płać mniej już od pierwszego września. Więcej na ok poznań kropka p l.
Pamiętasz, Barbara, tych panów z Media Expert?
No, tych, co mi nowy smartfon skonfigurowali i zabezpieczyli?
To teraz jeszcze ci szybkę wymienią, jak się zbije.
Ach, ci panowie z Media Expert.
Prawda?
Teraz w Media Expert twój nowy smartfon skonfigurujemy, zabezpieczymy, a jeśli trzeba, wymienimy stłuczoną szybkę na nową. Więcej w sklepach Media Expert i na media expert kropka p l.
Ej, ty! Tak, ty! Słyszałeś o Stacja Grawitacja? Nie? To aktywne centrum rozrywki, w którym zabawa łączy się ze sportem. Najlepsze urodziny w mieście? Stacja Grawitacja. Wycieczka klasowa? Tylko Stacja Grawitacja. Pamiętaj, tylko u nas skaczesz rok za darmo. No prawie. Trenujesz? Chcesz się oderwać? Szukasz czegoś nowego? w w w kropka stacja grawitacja kropka p l.
Jeśli okazja czyni wakacje, to epicka okazja na Orlenie skradnie serca milionów. Zróbcie miejsce w albumie, bo Orlen przedstawia weekendową promocję z kuponami w aplikacji Orlen Witaj. Od piątku do niedzieli zrób zakupy za minimum pięć złotych i tankuj do pięćdziesięciu litrów paliw Verva i Efekta aż czterdzieści groszy taniej za litr. Promocja ważna do końca sierpnia. Nie łączy się z innymi promocjami. Produkty wykluczone i regulamin na witaj kropka pl ukośnik wakacje. Orlen. Witaj epickie weekendy.
Jesteś super i znasz swój biznes, a gdy koszty prowadzenia konta firmowego biją cię po kieszeni, wiesz co robić. Masz Nestbank i to ty zbijasz koszty. Konto firmowe za zero, karta za zero, przelewy internetowe za zero. Koszty znikają na stałe, a ty oszczędzasz nawet tysiąc złotych rocznie na opłatach. Wejdź na nestbank kropka p l i przenieś konto firmowe już dziś. I tak niezwykła siła przedsiębiorców pokonuje zbędne koszty w firmie. Nestbank. Siła przedsiębiorców.
Tik tak, tik tak. Loteria w apce Maka trwa tylko do drugiego września. Kup ofertę z frytkami w moje M-okazje i graj. O frytki ze złota o wartości pół miliona złotych i miliony innych nagród. Szczegóły w regulaminie loterii w aplikacji McDonald's.
Budzik, studia, praca, mnóstwo zadań. A kiedy ostatni raz pomyślałeś o sobie?
Stop! Zatrzymaj się! Program badań profilaktycznych Moje Zdrowie Ministerstwa Zdrowia to konkretne korzyści dla Ciebie. Bezpłatne badania dopasowane do Twoich potrzeb. Konsultacja z lekarzem, pielęgniarką lub położną. Twój indywidualny plan zdrowotny, czyli jak zadbać o siebie.
Szczegóły na moje zdrowie kropka gov kropka p l. Sprawdź się dla zdrowia, zanim pojawią się objawy.
Kampania społeczna Ministerstwa Zdrowia.
Back to Office na Modivo. Rabaty do minus czterdzieści procent na bluzki, sukienki i marynarki od brandów Guess, Tommy Hilfiger, Polo Ralph Lauren i wielu innych. Sprawdź online i w aplikacji. Kup teraz i zapłać później z PayPo. Modivo. Moda plus korzyści.
To będzie ostatnia reklama.
W niektórych kulturach istnieją maski, które mają zapewnić dostatek. Ale tak między nami nie można tu zakładać pełnego sukcesu.
Dlatego lepiej załóż konto w Credit Agricole. Korzystaj z niego na co dzień, spełnij warunki promocji i od tak zyskaj premię nawet tysiąc złotych. Credit Agricole.
Z promocji skorzystasz w placówkach i przez C A dwadzieścia cztery Mobile do trzydziestego września tego roku. Dotyczy konta dla Ciebie lub V I P. Możesz dostać do tysiąca złotych premii, w tym sto złotych za otwarcie konta oraz dziewięćset złotych przez dwanaście miesięcy. Maksymalnie siedemdziesiąt pięć złotych miesięcznie jako zwrot czterech procent wartości transakcji. Jeśli zrobisz minimum dziesięć transakcji w każdym z dwunastu miesięcy kartą lub Blik i utrzymasz zgody marketingowe. Szczegóły, dodatkowe warunki i wyłączenia są w regulaminie promocji Zyskaj do tysiąca złotych na stronie banku i w aplikacji. Credit Agricole Bank Polska S A.
I po reklamie.
Hity na czasie.
Numer jeden w Poznaniu.
Radio S K.
It's been a long day.